Co zrobić, gdy obcy chce cię podwieźć? Mały Hugo zatrzymuje się przy Kapi, mądrej kapibarze, i pyta: Kapi, a co zrobić, gdy ktoś, kogo nie znam, chce mnie podwieźć do domu? Kapi patrzy na Hugo i z uśmiechem odpowiada: To świetne pytanie, Hugo. Posłuchaj, co musisz wiedzieć. Kapi wyjaśnia: Nigdy nie wsiadaj do samochodu z kimś, kogo nie znasz. Nawet jeśli osoba wydaje się miła, to nie oznacza, że można jej ufać. Hugo kiwa głową, słuchając uważnie. To bardzo ważne, żeby na pierwszym miejscu zawsze stawiać swoje bezpieczeństwo. Jeśli spotka cię coś takiego, mówi Kapi, powiedz o tym od razu rodzicom, nauczycielowi lub policjantowi. Pamiętaj, że dorośli, których znasz i którym ufasz, zawsze są po to, by ci pomóc. Hugo jest pewny. Zapamiętam to, Kapi. Najważniejsze, Hugo, dodaje Kapi, to nie bać się mówić prawdy. Jeśli coś budzi twój niepokój, od razu o tym powiedz. Twoje bezpieczeństwo jest najważniejsze. Hugo uśmiecha się. Dziękuję, Kapi. Pamiętaj, nigdy nie wsiadaj do obcego samochodu. Powiedz bliskim dorosłym, gdy coś jest nie tak. Dziel się tymi zasadami z innymi dziećmi. Dzięki temu wszyscy będziemy bezpieczniejsi. Możesz być superbohaterem bezpieczeństwa, tak jak Hugo i Kapi.